Ślicznie witamy na kanale ATVB. Zdrowy kanał. Zdrowe żywienie, żywienie optymalne. Witam serdecznie, witam Celinę Chacińską.
Witam bardzo serdecznie.
Celinka popełniła wiele książek, a nawet jak sama mówię, mówi dwie. O czym będziemy mówić? Będziemy mówić o tym. Dieta ketogeniczna. Na samym początku zapytam się Celinki, Celinko, co to jest dieta ketogeniczna?
Dieta ketogeniczna jest to dieta, ketoza w ogóle, może lepiej zacznijmy. Ketoza jest to stan, w którym występuje niedobór węglowodanów i organizm, żeby wytworzyć paliwo zastępcze, produkuje właśnie tak zwane ciała ketonowe, ponieważ mózg, krwinki czerwone potrzebują węglowodanów. Jeżeli nie dostarczamy ich z pożywienia, organizm wyprodukuje właśnie te ciała ketonowe. Mnie akurat do napisania tej książki Dieta ketogeniczna skłoniła bardzo duża ilość osób zgłaszających się do mnie z nowotworami, z chorobami takimi uznanymi za już nieuleczalne, nowotwory, stwardnienia rozsiane, stwardnienie boczne zanikowe, epilepsja, autyzm, schizofrenia, choroby psychiczne, dwubiegunowa czy inne, Alzheimer czy też parkinsonizm. I właśnie dla tych osób dedykowana jest ta książka. Właśnie dieta ketogeniczna, tam różni się tylko jadłospisem od tej książki poprzedniej, zielonej, gdyż tutaj występuje niedobór węglowodanów, czyli około 30-35 gram węglowodanów jest w jadłospisie, bo przy takiej ilości powstaje właśnie ketoza. Doktor Jan Kwaśniewski opisuje właśnie, że przy nowotworach, żeby zagłodzić nowotwora, trzeba nie dać mu jeść, czyli zabrać węglowodany. I zaleca doktor Kwaśniewski około 20-30 gram węglowodanów, a dokładnie tyle, żeby była ketoza na 1-2 krzyżyki. Stąd też właśnie ta książka jest właśnie odpowiedzią na zapotrzebowanie moich podopiecznych.
Czyli trzeba zagłodzić, tak? Czyli węglowodanów nie dać, nie dać cukrów, tak? I wtedy...
Dokładnie tak. No tutaj w chorobach nowotworowych właśnie zalecam tą dietę ketogeniczną, czyli niedobór węglowodanów. Węglowodany, czyli cukry, tym żywi się rak, czyli żeby nie dać mu jeść, trzeba zabrać węglowodany, czyli cukier, chleb, kluski, pierogi, makarony, mączne rzeczy, słodycze, słodkie napoje, kasze, ryż, soczewica, ciecierzyca. Należy to ograniczyć do około 20-30 gram na dobę. Oczywiście szukamy to z tabel wartości odżywczych i tam wybieramy sobie najlepiej właśnie z warzyw te węglowodany. Przy nowotworach oczywiście ważną rzeczą jest żółtko. Rak ginie w żółtku jaja kurzego w kilkanaście godzin.
Doktor Kwaśniewski oczywiście podaje, gdzie takie badania były robione, czyli podstawą wyżywienia są żółtka jaja kurzego. Dlaczego? Ponieważ żółtko jest to najlepsze białko, czyli międzynarodowy wzorzec białka. W żółtku mamy również najlepsze tłuszcze. Są one 4 razy lepsze niż następne masło. W żółtku są wszystkie witaminy, mikroelementy, aby powstało nowe życie, aby odżywić każdy narząd, żeby go zregenerować. W żółtku nie ma tylko witaminy C, czyli przy nowotworach właśnie dostarczamy tych żółtek 5, 10, 15 lub jak ktoś ma potrzebę, to nawet więcej dziennie, codziennie przez pierwszy miesiąc, bo jeżeli normalnie spożywamy 3, 3,5 żółtka, czy osoby wyższe 5 żółtek dziennie, bo mamy czas i takie jest zapotrzebowanie dobowe na witaminy i minerały. Natomiast w chorobie nowotworowej, gdzie nie ma czasu, właściwie czas ma znaczenie, ja muszę odżywić szybko taką osobę, żeby odżywić każdą komórkę, każdy narząd, żeby on zebrał się tutaj do samouzdrowienia. I ja tego czasu mam niewiele. Dlatego zalecam tutaj tych żółtek około 15 na dobę. Drugi miesiąc jest już to 10 żółtek dziennie, codziennie i potem 5 żółtek dziennie, codziennie dożywotnio, o ile oczywiście dana osoba nie posiada nietolerancji pokarmowych na żółtko. Także to tutaj też ma znaczenie. Rak rozwija się w zakwaszonym organizmie, ginie w alkalicznym, dlatego dobrałam tutaj produkty odkwaszające, alkalizujące czy zasadowe, inaczej mówiąc, czyli żółtka, warzywa, tłuszcze, masło. W ten sposób powstała właśnie ta dieta. <laughs> Przypominam sobie teraz jednego pana, który przyszedł do mnie z prośbą, żeby w poniedziałek przyszedł ten pan, żeby wytrzymać tydzień, bo lekarze dają mu 5 dni życia, a on przecież w sobotę ma wesele wnuka i nie chce robić żałoby i prosi, żeby przedłużyć mu życie, żeby przeżył to wesele i żeby w poniedziałek ja chcę umrzeć, niech pani coś zrobi. Dałam <laughs> oczywiście tą dietę ketogeniczną tej osobie, zastosowała. Oczywiście wszystko było dobrze, bo ta osoba nie mogła poddać się operacji, bo ponad 90 lat, serce by nie wytrzymało. Tam były dwa nowotwory, rak jelita, który zablokował całkowicie światło jelita i jeszcze miał nowotwora skóry. I lekarze nie podejmowali się już żadnej operacji, więc śmierć głodowa temu człowiekowi groziła. Zakończono już leczenie. <laughs> Na wesele od poniedziałku do soboty, ile 5 dni minęło, człowiek ten tańczył. W poniedziałek oczywiście szczęśliwy, zaczął stosować dokładnie żywienie, które mu poleciłam, czyli żółtka, warzywka, masło.
Po 3 miesiącach przyjeżdża się mi pochwalić, że jest już zdrowy, a po 10 miesiącach przywozi mi dokumentację medyczną, że jest całkowicie zdrowy, że wszystkie nowotwory zniknęły. To było dla mnie takie najbardziej spektakularne <laughs> wyzdrowienie. Także naprawdę tutaj wystarczy te węglowodany ograniczyć, wprowadzić żółteczka, czyli składniki, w których jest najwyższa wartość odżywcza, najwyższa wartość biologiczna. Wszystko to, co jest nam potrzebne, czyli wszystkie witaminy, minerały, każda komórka, jeżeli jest odżywiona, ona ma cudowną zdolność do samoregeneracji, do samouzdrowienia. Wystarczy nie szkodzić. W myśl zasady po pierwsze nie szkodzić, zabrać wszystko, co szkodzi i organizm cudownie regeneruje się sam.
Tak, wrócę do tego, co mówiłaś, bo ja nie wyobrażam sobie, jak lekarz może powiedzieć, że ma pan 5 dni życia. Tego nie wyobrażam sobie, bo chęć życia jest tak wielka, jak można usłyszeć coś takiego. Ale to jedno, to taka mała dygresja. Jeżeli mówimy o żółtkach, to żółtka na pewno na surowo i niekoniecznie.
Niekoniecznie. Niekoniecznie żółtka każdy je...
A jeżeli masz jajko na twardo, to...
No byle nie na twardo. Żółtko nie może przekroczyć temperatury 92 stopnie Celsjusza, 42 to już jest ścięte, ścina się białko.
Mhm.
Także spokojnie, można tutaj, każdy wybiera sobie dowolność tych żółtek. Jeden może na surowo, jak ktoś chce, można żółtka na miękko, można zrobić jajecznicę z żółtek, czyli ja to mówię żółtkownicę. Ja bardzo polecam placek ziemniaczany, czyli zetrzeć kawałeczek ziemniaczka, kawałeczek cebuli czy selera, bo tam jest mniej węglowodanów, dodać kilka żółtek i to usmażyć.
Nie słyszałem takiej nazwy.
Można zrobić koktajl, czyli żółtka, śmietanę, kwaśną śmietanę i, bo tam są w tej kwaśnej śmietanie pożyteczne bakterie kwasu mlekowego, tak? Czyli cały czas dbamy o tą florę jelitową, żeby te były dobroczynne bakterie. Troszkę owoców blendujemy i to też mamy w formie koktajlu.
I zsiadłe mleczko.
No tutaj akurat jakbyśmy wzięli mleko, to nie wyjdzie nam proporcja, bo będzie to za chuda. Także jak najbardziej to zsiadłe mleko można wypić, ale szklanka zsiadłego mleka ma 10 gram węglowodanów. Trzeba to też wliczyć. Jeżeli mamy do dyspozycji na dobę 30 gram węglowodanów, no to szklanka mleka to już jest 10 gram węglowodanów.
Trzeba wliczyć.
Przypuśćmy cebula 6 gram węglowodanów, taka 100-gramowa. Ogórek kiszony około 2 gramy węglowodanów, pomidor średnio gdzieś 4-5 gram węglowodanów będzie miał taki pomidor. Także jak najbardziej kapusta. Kapusta ma silne działanie przeciwnowotworowe, także w każdej formie. Kapusta czerwona, kiszona, kiszona zwłaszcza ma witaminę C, te dobroczynne bakterie kwasu mlekowego, wszelkiego rodzaju kapustne działają fajnie przeciwnowotworowe. Tutaj chcę powiedzieć o cudownej właściwości cytryny, a dokładnie tej części białej i żółtej, która to witamina C też jest przeciwnowotworowa, witamina U. Tam jest 10 razy więcej w skórce i tej części białej witaminy C niż w soku z cytryny. Także kochani, ta część biała i żółta cytryny ma silne właściwości przeciwnowotworowe. Oczywiście cytryna <laughs> powinna być zrywana jako dojrzała w słońcu, Zdrowa, czyli niepryskana. To, co mamy w sprzedaży, to jest powlekane lateksem. No, byłoby ideałem, gdybyśmy mieli taką cytrynę dojrzałą w słońcu, ekologiczną, niczym nie ten. Są ludzie, którzy przywożą cytryny gdzieś tam z ciepłych krajów, zamrażają sobie i potem wyjmujemy taką cytrynę z zamrażarki, bierzemy tarkę, trzemy na tarce tyle, ile nam potrzeba tych właśnie wiórków cytrynowych, rozpuścić sobie to z wodą i właśnie do picia sobie to też brać jako działanie przeciwnowotworowe. Kurkumina, czyli z kurkumy, kapsaicyna z ostrej papryczki, piperyna, silne działanie też przeciwnowotworowe. Wszelkie tutaj potencjał orak, czyli goździki, kakao, cynamon, te wszystkie właśnie środki, które działają właśnie przeciw wolnym rodnikom również, także też to tutaj dajemy. Korzeń mniszka lekarskiego, czyli mlecza, też ma właśnie działanie przeciwnowotworowe. A przede wszystkim umysł, nasz umysł według nowej medycyny germańskiej, czyli <laughs> doktora Hamera, warto zaznaczyć tutaj, co jest przyczyną choroby. Jakiś konflikt, jakiś stres przeżyty długotrwale w samotności, stres, który spadł na nas nagle. Organizm nie potrafi sobie poradzić, do tego złe odżywianie, nieumiejętność wybaczania. Tutaj właśnie to praca z umysłem.
A to już bardziej idziemy do totalnej biologii.
Do totalnej biologii, tak, tutaj <laughs> jak najbardziej trzeba sobie w to wejść, no bo zajmując się człowiekiem, ja nie mogę zająć się tylko żywieniem, bo człowiek jest całością, należy podejść tu holistycznie, czyli ciało, umysł i dusza. Jeżeli ja zacznę zajmować się ciałem, dam mu zdrowe odżywienie, a tam cierpi dusza, ja odżywiając mu ciało, skażę go na jeszcze większe cierpienie psychiczne. Czyli nieraz jest tak, nie, najczęściej zawsze jest tak, że trzeba zacząć od uzdrawiania duszy, pracować nad psychiką i równolegle pracować z ciałem, czyli z odżywianiem, czyli kompleksowe podejście do pacjenta daje naprawdę rezultaty. Wejść w tą podświadomość u tego człowieka, bo jak mawiał Carl Gustav Jung, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. I w zasadzie większość z nas, ponad 95%, rządzi nami podświadomość. Świadomość to jest tylko 5%, czyli jak malutko wierzchołek góry lodowej. Jeżeli sobie uświadomimy, co jest przyczyną naszych problemów zdrowotnych, problemów życiowych, jeżeli znajdziemy odpowiedź, no to już jesteśmy zdrowi, szczęśliwi i bogaci. Także tutaj kwestia uświadomić sobie to, co nieświadome.
Jeżeli mówimy o ketozie, o diecie ketogenicznej, <clears throat> taki przykładowy jadłospis codzienny, jak może wyglądać?
No, najważniejszą rzeczą jest właśnie ograniczyć te węglowodany do takich ilości, żeby powstała ketoza. Dla jednego jest to 20 gram węglowodanów, a dla innego może być 130 gram. Każdy z nas jest inny. I tutaj ważną rzeczą jest mierzenie poziomu tych ciał ketonowych. Kupujemy sobie w aptece takie paski do mierzenia ciał ketonowych, czy różne inne urządzenia, ale te są akurat najtańsze, 17-20 zł kosztuje Ketodiastix. I jemy taką ilość węglowodanów, żeby powstały te ciała ketonowe na 1-2 krzyżyki. Powtarzam, w ketozę wolno wchodzić tylko w tych chorobach, które wymieniłam. Osoby zdrowe nie powinny wchodzić w dietę ketogeniczną, ketogenną. Organizm nie powinien robić nic ponad to, co robić musi, mawiał doktor Jan Kwaśniewski. Dlatego, żeby nie musiał wytwarzać tych ciał ketonowych, osoby zdrowe nie powinny wchodzić w ketozę. Powinny zjeść tyle węglowodanów, żeby tych ciał ketonowych nie było. No, obserwuję teraz trendy na rynku, że właśnie dla mody wchodzimy. Także kto ma taką potrzebę, bo chce szybciej schudnąć, nie 6 kg jak przy żywieniu optymalnym, tylko 15-20 na miesiąc. Okresowo proszę sobie wejść, ale potem czym prędzej z tej ketozy wychodzić, wchodzić w klasyczne żywienie optymalne. Ale uściślając na Twoje pytanie, no, proponuję żółtka jako najlepsze źródło białka, tyle, żeby się najeść.
Mhm.
1, 2 całe jajka, żółtek bez limitu. No, tego tłuszczu trzeba byłoby zjeść około 100, 120, 250 gram na dobę. Tutaj mówię osoby niskie, osoby wysokie. To też z dowolnych źródeł, bo najlepiej masło, orzechy włoskie, laskowe, śmietana, co kto tam już lubi według swojego uznania, zasobności portfela, czy też nietolerancji pokarmowej. No i te węglowodany oczywiście z warzyw, czyli przykładowo rano kilka żółtek z warzywami, z masełkiem, w obiad jakieś też danie, placuszek ziemniaczany właśnie smażony, do tego jakieś warzywa. Tutaj chcę powiedzieć, na rynku istnieją diety ketogeniczne z dużą zawartością białka. Przy nadmiarze białka obciążamy zbytnio nerki, obciążamy wątrobę. Organizm musi przerobić ten nadmiar białka na węglowodany, co nie jest korzystne. Doktor Kwaśniewski w swoim żywieniu optymalnym ogranicza białko. Dieta jest to niskowęglowodanowa, ale również niskobiałkowa. Tutaj muszę poruszyć kwestię, jeżeli jest mało białka z pożywienia, zbyt mało, czyli nie pokrywa to potrzeb zapotrzebowania tego dobowego, organizm zaczyna spalać własne białka. W pierwszej kolejności bierze to, co nie jest potrzebne, czyli blizny, zrosty, zrogowaciały naskórek, chociażby tak napięcie, taka twarda skóra, wszystko, co nie jest nami, czyli spala. Więc można okresowo sobie Pobyć, powtarzam, okresowo na niskiej ilości białka, po to właśnie, żeby spalić te wszystkie niepotrzebne białka. I dieta doktora Kwaśniewskiego jako jedyna jest dietą tutaj niskobiałkową. Nie wolno schodzić poniżej 35 gram białka na dobę, żebyśmy tutaj pamiętali. Natomiast nadmiar białka jest bardzo kancerogenny. Nie wolno przekraczać tego białka, bo właśnie nadmiar białka chociażby jest przyczyną tych nowotworów. Na rynku widzę diety, które mają 150, a nawet 300 gram białka na dobę, bo moi pacjenci przynoszą mi, że dostali gdzieś tam od dietetyków. No, mając nowotwór, ktoś dostał 250-300 gram białka, no można się za głowę złapać, gdzie my tutaj zgodnie z zaleceniami doktora dajemy 50 czy 70 gram białka na dobę. Także nie dość, co ten organizm jest już osłabiony poprzez złe odżywianie, to jeszcze ktoś dorzuca taką ilość białka, a oczywiście ogranicza węglowodany, a żeby kaloryczność się zgadzała, summa summarum w ciągu dnia ma być określona ilość kalorii. Tłuszczu takie osoby boją się dać ci dietetycy, więc narzucają tą kaloryczność białkiem, co jest bardzo niekorzystne tutaj. O ile sportowiec, czy ktoś, kto pracuje fizycznie na budowie, czy w kamieniołomach 15 godzin w ciągu dnia, przerobi to białko, tak osoba, która ma niską aktywność fizyczną, niestety nie przerobi tego nadmiaru białka. Także kochani Państwo, uważajcie dobrze, idźcie do dobrego specjalisty, który zaleci Wam odpowiednią ilość białka, najlepiej właśnie do lekarza, lekarza optymalnego. I z tego miejsca pragnę tutaj wyrazić wdzięczność naszej wspaniałej pani doktor Ewie Łukaszek-Gwóźdź z Katowic, która <laughs> właśnie tutaj nagrała z Tobą, Arturze, te programy. Także jest to naprawdę coś wspaniałego, co zrobiła pani doktor, bo swoim autorytetem jako lekarz poświadcza wiedzę doktora Kwaśniewskiego, zresztą długoletnim stażem również, bo przez chyba ponad 20 lat pani doktor przyjmuje. Także bardzo jestem wdzięczna za głos zabrany publicznie w Twoich audycjach.
Pozdrawiamy serdecznie Cię, Ewuniu.
Pozdrawiamy.
Czyli żółtka to jest podstawa w jakiejkolwiek postaci, czyli płynnej, niepłynnej, trzeba pamiętać tylko o temperaturze.
Żeby nie na twardo. Nie mogą być na twardo.
No i najważniejsze, zdrowe jajo, zdrowa kurka na wolnym wybiegu, żywiona na trawce, biegająca, zadowolona, szczęśliwa, na słoneczku, czyli zdrowe jaja.
No, tam jeszcze musi być energia, ładunek elektryczny, który kogut przekazuje w procesie zapłodnienia, czyli cała energia to jest właśnie to jajko, bo jajko, które jest z kury z fermy, ono nie ma tej energii, tak?
Bo
Tak jak jest akt miłosny, kończy się orgazmem i ładunek wielką energię przekazuje właśnie partnerce, partner czy kogut kurze, tak, także to też ma znaczenie, ten kogut, tak, wszędzie.
kogut, kura, a na fermie jest klatka taka i kuniec.
Czyli to podstawa. Co jeszcze więcej możemy jeść, chcąc być w diecie, w ketozie?
No, wybór tutaj jest troszeczkę ograniczony, to znaczy zależy jaka ketoza, bo ja mówię tutaj o chorobach nowotworowych, ale inne osoby, które nie mają nowotworu, one mogą sobie jeść mięsa, sery, ryby, wędliny jak najbardziej jako źródło białka, czy tych jajek 2, 3 całe jajka też mogą zjeść.
Mhm. Czyli takie podstawy, powiedz, jajo i...
Także wszystko generalnie to, co na żywieniu optymalnym, tylko węglowodany ograniczyć do...
Mhm. Węglowodanów mniej.
Tak, tylko ograniczenie węglowodanów. To jest około 10-20 gram węglowodanów mniej niż na żywieniu optymalnym, czyli równowartość taki czubaty widelec ziemniaka lub czubata łyżka kapusty kiszonej, czyli różnica między żywieniem optymalnym wygląda w ten sposób, te 10-20 gram węglowodanów mniej.
No i wiesz, przy optymalnym można jeść kolację, tak jak rozmawialiśmy, albo zamiennik kolacji, to powiedz tutaj przy ketozie, mówiłaś śniadanie, obiad, co jest z kolacją na ketozie?
Akurat tutaj z ketozą, jeżeli mamy nowotwory, często zgłaszają się do mnie osoby bardzo wyniszczone chorobą, wychudzone i one nie patrzymy, jedzą kiedy chcą, nie że dwa posiłki. Jeżeli taka osoba czuje 3 posiłki, 4, 5 w nocy, je. Zgłosiła się do mnie pani, która od 20 lat choruje na nowotwory, praktycznie w każdym narządzie miała nowotwór, chemioradioterapia cały czas i miała wolę życia. Przywiozły ją właśnie do mnie dwie siostry z Warszawy, no towarzystwo 80-90 lat. Taką wolę życia widziałam w oczach tej kobiety, chciała żyć. Czyli jeżeli człowiek ma żyć, będzie żył, jeżeli jest wola życia. Jeżeli woli życia nie ma, można nawet umrzeć zdrowym. Także każdy ma swój czas, każdemu z nas ta świeczka kiedyś zgaśnie i tu najważniejsza jest ta wola życia. Tutaj widzę, że nie ma nieuleczalnych chorób, jest tylko niedostateczna nasza wiedza, mawiał profesor Julian Aleksandrowicz. I to tylko od nas zależy, czy będziemy tą wiedzę zgłębiać. Jeżeli jest wola życia, chcemy żyć, będziemy żyć, choćby to były najcięższe przypadki nowotworów. Jeżeli nie ma woli życia, należy pogodzić się, odpuścić, pozwolić tej osobie odejść, bo taka jest dusza, wybrała moment śmierci.
Aż odetchnę. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Piękne dzięki, Celinko.
Ale myślmy pozytywnie. Nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. Tak jak w niebie, tak i na ziemi.
Nasza wola, nasza wola.
Nasza wola, tak.
Nasza wola jest pozytywna, uśmiechnięta, radosna, szczęśliwa. Piękne dzięki za ten odcinek i na pewno będą następne. Dzięki piękne, Celinko.
Również jestem wdzięczna słuchaczom za wysłuchanie. Do usłyszenia.
Komentujcie, lajkujcie, wychodźcie na słoneczko, uziemiajcie się i dobrej energii. Pa!
Witam. Dziękuję Tobie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli był dla Ciebie wartościowy i chciałbyś wesprzeć moją trudną pracę, to w opisie pod filmem znajdziesz numer konta. Dzięki śliczne za każdą wpłatę. Pozdrawiam pięknie, Artur.